Tu ojciec Mateusz, franciszkanin z Rybnika. Rozpoczynamy nowy cykl w naszym klasztorze, cykl katechez dla dorosłych. Będą odbywały się jak na razie co drugi czwartek w naszym kościele, póki co, bo mamy sytuację nieciekawą, epidemiczną, więc póki mamy obostrzenia, to spotykamy się w kościele. Czemu katechezy dla dorosłych? No, taki powrót do szkoły. Co pamiętacie ze swoich katechez? Ze szkoły, czy może jeszcze z czasów salek? No nie bardzo, prawda? Najwyżej coś tam, że dokuczaliśmy księdzu czy tam katechetce. A epidemia pokazała, że no, brakuje nam formacji chrześcijańskiej, brakuje nam wiedzy, brakuje formacji dorosłych, dlatego zapraszamy do powrotu do szkoły. By się nauczyć, by sobie przypomnieć, by poznać, no by uwierzyć, bo przecież o to chodzi. A wiara rodzi się ze słuchania. No i tak się szczęśliwie złożyło, że dziś, a mamy wtorek 6 października, ogłoszono Nagrodę Nobla, zdobywców Nagrody Nobla z fizyki. A są to Sir Roger Penrose, Reinhard Genzel i Andrea Ghez. Wszyscy ci trzej naukowcy zajmowali się i zajmują czarnymi dziurami. A czemu tak się szczęśliwie złożyło? Bo pierwsza katecheza będzie na temat, czy Pan Bóg stworzył czarne dziury. Jest to temat zaległy. Miała się taka katecheza odbyć w marcu, właśnie na taki temat z podtytułem Biblia a współczesna nauka, bo katecheza też będzie o stworzeniu świata. Będzie to raczej taki cykl, malutki katechez, a może inaczej. Od stworzenia świata wyjdziemy, a potem zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. To będzie punkt wyjścia do katechez. Katechez dla dorosłych, ale nie tylko dla dorosłych. Zapraszamy także młodzież, młodych dorosłych. Kto chce, niech przyjdzie. O czarnych dziurach wszyscy pewnie słyszeli, dużo się o tym mówi, dużo się o tym pisze. Są to tajemnicze ciągle dla nas twory na niebie, które są, ale ich nie widać. A wszystko się zaczęło oczywiście od tego pana Alberta Einsteina w 1915 roku i jego ogólnej teorii względności. To właśnie ta teoria przewidziała matematycznie póki co istnienie czarnych dziur.
Przewidywała je, ale dopiero ten pan, a jest to Karl Schwarzschild, on dopiero wyliczył matematycznie, wyprowadził z równań Einsteina, czy rozwinął, rozwiązał równania Einsteina i matematycznie udowodnił, że czarne dziury mogą istnieć. Ale jest to tylko taki twór matematyczny. Nikt na razie do tego nie przywiązywał wagi. Ot taka matematyczna ciekawostka. A w 1965 roku ten pan z prawej to jest właśnie Sir Roger Penrose, zdobywca dzisiejszej Nagrody Nobla, a obok Stephen Hawking, już nieżyjący, który to Stephen Hawking, mało kto może wie, był członkiem Papieskiej Akademii Nauk. Zajmowali się czarnymi dziurami i to oni dali podwaliny pod naukę o czarnych dziurach, to oni pokazali, jak czarne dziury powstają, to oni pokazali, że one wypływają bezpośrednio z ogólnej teorii względności, to oni tak naprawdę je dali fizyce. To oni pokazali, czym one są, jakie one są i skąd się biorą i dokąd zmierzają. A w 2014 roku mieliśmy najładniejsze wyobrażenie czarnej dziury, jakie dotąd powstało, właśnie ze wszystkich tych prac poprzedników. Od Einsteina począwszy, na Penrose skończywszy, w zasadzie nie skończywszy, ale poprzez niego do następnych badaczy, powstał film Interstellar, tak, taki film hollywoodzki, science fiction, ale bardzo mocno umiejscowiony naukowo i tam Gargantua, olbrzymia czarna dziura, trochę chyba główna bohaterka tego filmu, choć nieco w cieniu, chciałoby się powiedzieć, no jak to czarna dziura. Według wyliczeń matematycznych tak ona powinna wyglądać. No, od wyobrażenia do udowodnienia, że jest, no jak udowodnić coś, czy jak sfotografować coś, czy jak złapać coś, czego no nie widać. Droga była daleka, choć 2014 ten ładny obrazek, ciągle jeszcze wyobrażenie, a w 2016 zarejestrowano coś takiego, to też jest wyobrażenie, a zarejestrowano fale grawitacyjne. Fale grawitacyjne, które przewidziała też ogólna teoria względności Einsteina, ale jako taka ciekawostka, no tak naprawdę Einstein sam twierdził, że no tak to wynika matematycznie, ale raczej chyba nic takiego nie ma, a okazało się, że jest i fale grawitacyjne 4 lata temu zostały zarejestrowane. Fale, które powstały po zderzeniu dwóch czarnych dziur, a więc mamy już jakiś pośredni dowód na to, że to, co do tej pory wydawało się tylko czystą teorią i matematycznym wyliczeniem, tak naprawdę fizycznie istnieje.
No i w końcu rok temu ukazało się to. Pierwsze zdjęcie czarnej dziury. To znaczy, no nie zdjęcie czarnej dziury, bo czarnej dziury nie widać, nie da się jej zrobić zdjęcia, ale jest to zdjęcie otoczenia czarnej dziury. Posłużono się olbrzymim teleskopem, teleskopem horyzontu zdarzeń. Czemu olbrzymim? No większego na Ziemi nie ma, bo był to teleskop wielkości Ziemi. Radioteleskopy połączono w sieć i w ten sposób uzyskano taki wielki radioteleskop, nazwijmy go tak, wielkości Ziemi i tenże zrobił takie zdjęcie. Otoczenie czarnej dziury. No i złapaliśmy ją. Tegoroczna Nagroda Nobla została przyznana Sir Rogerowi Penrose'owi za podwaliny, a dwóm pozostałym naukowcom za to, że pokazali, że taka czarna dziura istnieje w centrum naszej galaktyki. Nie mamy jej zdjęcia, no bo się nie da, ale wiemy, że jest, obserwujemy jej oddziaływanie na najbliższe otoczenie, a jest ogromna, ma 4 miliony mas Słońca. I tak to szczęśliwie się złożyło, że Sir Roger Penrose, ten, który mówi, że Bóg stworzył świat, otrzymał dzisiaj Nagrodę Nobla, a pojutrze będzie katecheza związana z czarnymi dziurami, a dokładnie taka. Czy Pan Bóg stworzył czarne dziury? To będzie punkt wyjścia dla nas. Jak Pan Bóg stworzył świat? Jak to się stało? Czy opis biblijny dziś wytrzymuje próbę czasu? No bo przecież nie bardzo chyba pasuje do tego, co mówi nam współczesna nauka. O tym będziemy mówili i na tym się będziemy zastanawiali w czasie tej katechezy, pierwszej z całego cyklu, która teraz w czwartek, a więc za 2 dni, u nas w klasztorze Franciszkanów, a w zasadzie przy klasztornym kościele o godzinie 19:15. Zapraszamy.